Chcesz być silniejszy w nowym roku? Oto dziesięć zasad, które zmienią twoje podejście. jeden. Przestań szukać wymówek. To nie brak czasu, to brak priorytetów. dwa. Zainwestuj w dyscyplinę, nie motywację, działaj, nawet gdy ci się nie chce. trzy. Wzmocnij ciało, wzmocnisz umysł. Trening uczy wytrwałości. cztery. Zarządzaj energią, nie tylko czasem. Odpoczynek jest równie ważny jak praca. pięć. Nie bój się porażek, każda z nich to lekcja. sześć. Otaczaj się silnymi ludźmi, ich mentalność wpłynie na ciebie. siedem. Zmień narrację w głowie, zamiast nie dam rady, pytaj, jak mogę to zrobić. osiem. Rozwijaj odporność psychiczną, stoicyzm, medytacja, hartowanie ciała. dziewięć. Nie czekaj na idealny moment, działaj teraz. dziesięć. Bądź konsekwentny, małe kroki codziennie prowadzą do wielkich efektów. Nie czekaj na lepszy rok, zrób go lepszym. Obejrzyj pełny film na Filozofii Sukcesu i zacznij działać już dziś.